Transformacja cyfrowa zmienia wiele organizacji i branż, co powoduje nieustającą potrzebę powiększania mocy obliczeniowej infrastruktury IT. Przez wiele lat skalowanie horyzontalnej infrastruktury, czyli dokładanie następnych węzłów obliczeniowych, następnych serwerów, wydawało się być najszybszym, najbardziej ekonomicznym i najskuteczniejszym sposobem radzenia sobie z tym problemem. Jednakże nadmierna rozbudowa infrastruktury skutkowała dramatycznym wzrostem kosztów licencji oprogramowania, administrowania infrastrukturą, czy pogorszeniem bezpieczeństwa, elastyczności i szybkości przetwarzania. Dlatego rosnąca liczba organizacji doświadczających szybkiego wzrostu cyfrowego biznesu zwraca się w kierunku silnych, bezpiecznych platform monolitycznych, skalujących się wertykalnie. Taką platformą jest rozwiązanie IBM LinuxOne, które łączy wszystkie najlepsze cechy serwerów klasy Enterprise IBM i oprogramowania open source firmy SUSE, dostarczając nowoczesną bazę do budowy cyfrowej organizacji w gospodarce opartej na danych.
Konstruując serwery IBM LinuxOne, skupiliśmy się na dostarczeniu naszym klientom maksymalnie efektywnej platformy do bezpiecznego uruchamiania ich krytycznych dla biznesu aplikacji, szczególnie baz danych. Ekonomika tej platformy zbudowana jest na czterech filarach. Pierwszym z nich jest czysta wydajność. Najmocniejsze procesory na rynku, ogromna przepustowość podsystemów pamięci operacyjnej i pamięci masowej. Drugim, unikalna konstrukcja pozwalająca na przeniesienie części przetwarzania na specjalizowane procesory, które nie wymagają licencji dla bazy danych. Trzecim, skalowalność, umożliwiająca skonsolidowanie i jednoczesne uruchomienie na pojedynczym serwerze setek, a w największych modelach nawet tysięcy instancji baz danych. I wreszcie czwartym filarem jest niezwykła stabilność, pozwalająca na ciągłą i komfortową pracę przy średniej utylizacji procesorów przekraczającej 90%. Połączenie tych elementów powoduje, że dla średnich i dużych środowisk bazodanowych nie ma platformy, która efektywniej wykorzystywałaby każdą posiadaną licencję na oprogramowanie. Warto tu nadmienić, że bliska współpraca z producentami systemu operacyjnego SUSE oraz oprogramowania bazodanowego Oracle zapewnia pełną optymalizację kodu, certyfikację oraz dostępność nowych wersji i aktualizacji w tym samym dniu, co dla pozostałych platform. Co ciekawe, będąc tak solidną, skalowalną i bezpieczną platformą, LinuxOne jest jednocześnie najbardziej innowacyjną maszyną tej klasy w historii IBM. Dzieje się tak głównie za sprawą oparcia środowiska o system operacyjny Linux, a także bliskiej współpracy z partnerami ze świata open source. Z firmą SUSE ściśle współpracujemy od ponad 20 lat.
Innowacje sprzętowe w IBM LinuxOne idą w parze z innowacjami systemu SUSE Linux Enterprise, który jest istotnym spoiwem, a zarazem platformą do uruchamiania nie tylko tradycyjnych aplikacji biznesowych, takich jak bazy danych Oracle czy oprogramowanie SAP, ale także nowej generacji aplikacji opartych na mikroserwisach i kontenerach działających natywnie również w środowisku chmury. Oprócz innowacji ze świata open source, SUSE dostarcza użytkownikom IBM LinuxOne trzy kluczowe wartości.
Są to otwartość, bezpieczeństwo i ekonomika całego rozwiązania. Oprogramowanie open source w naturalny sposób jest gwarancją otwartości architektury rozwiązania IBM LinuxOne. A to oznacza, że nie tylko sprosta obecnym Państwa oczekiwaniom, ale przede wszystkim jest otwarte na wszystkie przyszłe potrzeby. W odróżnieniu od rozwiązań zamkniętych, SUSE Linux będzie więc silnie wspierać każdy proces transformacji cyfrowej i zapewni obsługę obecnych i przyszłych aplikacji. Kolejna kwestia to bezpieczeństwo i ochrona danych realizowana na poziomie sprzętu i samego systemu operacyjnego wyposażonego w najnowsze akceleratory kryptograficzne, mechanizmy izolacji aplikacji czy zaawansowane funkcje zwiększające niezawodność. Wreszcie oparcie LinuxOne na systemie Linux istotnie obniża koszty całego rozwiązania. Nie chodzi tu tylko o koszty samego systemu operacyjnego, ale też łatwy dostęp na rynku do specjalistów od tego systemu. SUSE ściśle współpracuje z IBM, dbając o to, by wszystkie innowacje systemu Linux były dostępne nie tylko na platformach Intelowych, ale także IBM Power i IBM System Z. Owocem tej współpracy jest właśnie rozwiązanie IBM LinuxOne w połączeniu z systemem SUSE Linux Enterprise.
Zapraszam do pobrania całego raportu IDC dostępnego bezpłatnie pod poniższym adresem.